Cześć moi drodzy, z tej strony Jasiek Mela. Mam dla Was super informację prosto z lasu. Otóż razem z zespołem Biblii Audio kończymy przygotowanie drugiej części Biblii Audio Kids. Kolejnych 60 fragmentów Pisma Świętego, Starego i Nowego Testamentu, nawet Apokalipsy, przeczytanych przez naszych najmłodszych lektorów z moim skromnym komentarzem, który został przygotowany pod czujnym okiem biblisty, księdza Kamila Kudełko, któremu osobiście bardzo dziękuję za pomoc w tym prowadzeniu, żeby to wszystko było, że tak powiem, przygotowane po Bożemu. Nie ukrywam, że dla mnie, jako dla osoby wierzącej, też była to okazja do tego, żeby przypomnieć sobie te fragmenty, które jakże często słyszymy w kościele, ale zdarza się, że jednym uchem wlecą, drugim wylecą, a tak naprawdę w tym wszystkim chodzi o to, żeby te mądre słowa, te drogowskazy i pewne lekcje przekładać na swoje życie codzienne. Więc myślę, że zakupienie takiej Biblii Audio Kids jest świetną okazją nie tylko dla naszych pociech, ale też dla każdego z nas, do tego, żeby sobie przypomnieć, co jest ważne i że w tym całym rozpędzonym świecie, w którym czasami trochę gubimy autorytety, trochę nam się myli to, co jest ważne, to, co jest prawdziwym priorytetem, przypomnieć sobie, że zawsze mamy pewne wsparcie, pewną pomoc, coś, co może nam pomóc po prostu w byciu dobrym człowiekiem. Dlatego zapraszam na Facebooka Biblii Audio, na pewno nie zaszkodzi zapisać się do newslettera, żeby być ze wszystkim na bieżąco. A już niebawem druga część Biblia Audio Kids do nabycia na stronie sklep bibliaaudio.pl. Do zobaczenia i do usłyszenia.